Łukasz Grzyb, firma Sigma Technology and Energy Solution. Braliśmy właśnie udział w konferencji zorganizowanej przez Politechnikę Rzeszowską. Jesteśmy firmą, która działa na rynku elektromobilności już od kilku lat. Zajmujemy się stacjami ładowania do samochodów elektrycznych, począwszy od stacji AC, a także stacje DC, czyli na prąd stały. Jesteśmy oficjalnym dystrybutorem m.in. takich producentów jak Enelion, Ekoenergetyka, ale także w swojej ofercie posiadamy produkty marki EVBox, ABB i innych znaczących producentów dostępnych na polskim rynku. Na konferencji chcieliśmy zaprezentować naszą codzienną pracę, chcieliśmy pokazać, czym zajmuje się nasza firma, jak wygląda codzienność pracy z klientami, którzy posiadają swoje samochody elektryczne lub które chcą kupić samochód elektryczny, ponieważ zależy nam na tym, żeby prezentować rozwiązania dla każdego klienta, czy to indywidualnego, czy firmy, czy instytucji publicznych. Jako firma zajmujemy się klientami kompleksowo, czyli doradzamy zarówno rozwiązanie w postaci odpowiedniego urządzenia, które ma w sposób efektywny naładować jego samochód, jak również zajmujemy się całą częścią techniczną, ponieważ jesteśmy firmą elektryczną, to oferujemy również budowę całego przyłącza energetycznego, wykonujemy audyty energetyczne, aby sprawdzić infrastrukturę u klienta, więc prowadzimy klienta od A do Z z całym procesem, tak żeby bezpiecznie i efektywnie ładował swój samochód elektryczny. Jak widzimy, trendy dzisiejsze na rynku elektromobilności w Polsce już od kilku lat są wzrostowe. Ilość samochodów elektrycznych w Polsce z roku na rok jest większa. Natomiast nieproporcjonalnie wzrasta ilość punktów ładowania. Dlatego dzisiaj obserwujemy taką niszę na rynku i widzimy zapotrzebowanie na to, że wraz ze wzrastającą ilością samochodów musimy budować coraz to nowe miejsca do ich ładowania. I taki jest nasz cel codziennej pracy.